Tadeusz Iwiński się niecierpliwił, ma ważna dla państwa ważny przekaz, więc
Bardzo proszę i osoba.
Nie, proszę Państwa, ponieważ Józef Oleksy może mówić dwadzieścia cztery godziny i będziemy go słuchali z dużym zainteresowaniem.
ja na tym kończę.
Chciałem cię przedstawić, Tadeusza Lewicę.
Dobrze, dobrze.
<laughs> Tadeusz Iwiński, ale osoba, która wtedy towarzyszyła Leszkowi Millerowi w Kopenhadze. Bardzo proszę. W trakcie negocjacji.
Szanowni Państwo, to nie jest moment wspominkowy, ale musi być chwilą refleksji nad tym, co się zdarzyło pięć lat temu i nad tymi wydarzeniami, które doprowadziły do tego, co się mogło zdarzyć pięć lat temu. Ponieważ było to niewątpliwie najważniejsze wydarzenie w ciągu dwudziestolecia zmian. To integracja Polski z Unią Europejską, być może jedno z kilku w całej historii Polski. I gdy rząd Leszka Millera postawił sobie zdecydowanie za główne zadanie właśnie dokończenie negocjacji, które były w opłakanym stanie, wprowadzenie na najlepszych możliwych warunkach naszego kraju do Unii, to przecież przechodziliśmy przez etapy kolejne. Ja miałem honor uczestniczyć w tych wszystkich negocjacjach i <clears throat> towarzyszyć premierowi w tych najważniejszych i dwustronnych, i wielostronnych dyskusjach i w Kopenhadze, i w Atenach. I proszę pamiętać o tym, bo mówił tu Józef Oleksy o sytuacji w Warszawie. pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku polska delegacja państwowa składała się z czterech osób, na czele z prezydentem i premierem. Ta cała czwórka, bo poza tym byli sekretarze stanu w kancelarii prezydenta i premiera, to byli ludzie lewicy. I, i wtedy, gdy po raz pierwszy wciągano flagę polską na maszt Unii, zresztą nie było żadnego przepychania, wbrew temu, co się mówi, było wszystko z góry ustalone. Irlandczycy zrobili dla nas specjalny wyjątek, jako dla największego kraju, że prezydent z premierem razem będą stali wśród innych liderów. To chyba nikt z nas nie przypuszczał wówczas, jak Polska się zmieni, niezależnie od tych słabości. Zmieniła się ogromnie na korzyść, pod wieloma względami. Ale przecież, i chciałem tylko oddać yy, nie tyle hołd, ale wspomnieć tych liderów, a to byli głównie ludzie lewicy, którzy w dialogu yy, z polską lewicą, z polskim lewicowym rządem umożliwili i okazali wielkie zrozumienie nam. To był i Günter Verheugen, który będzie za dziesięć dni w Warszawie i Olsztynie komisarz do spraw rozszerzenia, nadal bardzo czynny, aktywnie polityk. To był kanclerz Schröder, jakby współpraca polsko-niemiecka w procesie dochodzenia do Unii zasługuje na szczególne podkreślenie. Proszę Państwa, pierwszego maja, jak wyglądał pierwszego maja pięć lat temu? Otóż o świcie trzej premierzy Polski, Czech i Niemiec spotkali się w Worku Żytawskim, po czym kanclerz Niemiec i, i premier Miller odlecieliśmy na pokładzie e, samolotu kanclerza do Berlina po to, żeby przesiąść się w większą maszynę, tam na szczęście one funkcjonują trochę lepiej. Czyli to był symbol, że premierzy Polski i Niemiec razem przyjeżdżają do Dublina na najważniejszy akt w, w nowych dziejach. I wprawdzie później Irlandczycy, którzy są szalenie sympatyczni, prawda, pomylili Poland z Holland, prawda, i zawieźli nas, gdy cała delegacja państwowa już z prezydentem wracała, ale to był tylko zabawny moment i to była wielka rzecz. Także trzeba pamiętać o, o innych liderach, o, o premierze Blairze, o premierze Szwecji, Göranie Perssonie, który przyjeżdżał tutaj przed referendum w szalenie ważnym momencie, uczestniczył nawet w debacie specjalnej na zamku w Nidzicy przed referendum. I na koniec, nam to też można powiedzieć, trzeba pamiętać o, o wielu spotkaniach i dyskusjach z Janem Pawłem drugim, dlatego że dla, było szalenie ważne dla nas, żeby Kościół rzymskokatolicki poparł to. I, i wtedy po, mieliśmy bodajże trzy takie spotkania, Jan Paweł drugi wypowiedział kluczowe słowa, które miały ogromne znaczenie dla zapewnienia frekwencji w referendum. Że Polska potrzebuje Europy i Europa potrzebuje Polski. Więc to był sukces rzeczywiście wspólny, czyli takich momentów. I myślę, że Leszek Miller, bo ja jeszcze tej książki nie czytałem, na pewno wielu z nich w swojej pracy wspominać.
Dziękuję bardzo, szanowni państwo. Mamy czas dosłownie na dwa pytania. Panowie premierzy udają się na uroczystość o czternastej w pałacu. Bardzo proszę. Dziękuję państwu serdecznie, dziękuję panom.